Nazywam się Gaja Grzegorzewska, a to jest moje miejsce w Krakowie.
Spośród nich wszystkich wybrałaś to, do którego nas dziś zaprosiłaś. Gdzie jesteśmy i dlaczego nas tu zaprosiłaś?
Jesteśmy w szkole pole dance, nazywa się Skyline i ja tutaj się uczę tańca na rurze. Czy taniec to może trochę za dużo powiedziane w moim przypadku. No, od ponad roku. A wybrałam to miejsce, przyszło mi w ogóle do głowy jako pierwsze, gdyż może kiedyś tak było, że miałam dużo miejsc w Krakowie, ale teraz to głównie siedzę w domu i piszę i pracuję w domu. Jeśli wychodzę, to na trening, <laughs> więc po prostu to jest moje miejsce w Krakowie, drugie po domu.
To jest takie miejsce, które ci czyści głowę, porządkuje myśli, masz tutaj czas dla siebie, możesz się skupić na czymś innym niż praca nad książkami.
Tak, okazało się, że pole dance to jest sport dla mnie. Ja niedawno dostałam diagnozę A D H D i jakby wszystko się stało dla mnie jasne, dlaczego mam takie problemy ze skupieniem i okazało się, że właśnie pole dance jest dla mnie idealny, gdyż trzeba się tutaj skupić, więc ja przez chwilę nie mam tej gonitwy myśli, tylko skupiam się na tym, żeby nie spaść z rury na przykład. A poza tym daje natychmiastową gratyfikację, która jest bardzo ważna, gdyż ja sobie nagrywam filmiki, robię sobie zdjęcia i dokumentuję swoje postępy, potem umieszczam je w, w swoich social mediach, więc jakby mam od razu nagrodę za to, co osiągnęłam.
Mhm. Ta natychmiastowa gratyfikacja to bym powiedziała, że pewnie po jakimś czasie, bo ty już nie jesteś początkującą, no właśnie kim?
Pole dancerką. W sumie teraz mi w tym miesiącu pyknie dwa lata na rurze. Wcześniej chodziłam do innej szkoły, która została zamknięta. Więc w sumie od początku dokumentowałam swoje osiągnięcia, bo tak naprawdę już jak pierwszy raz dotknęłam tej rury, to poczułam, nie wiem, jakąś taką euforię po prostu i poczułam, że to jest dla mnie. Chociaż na początku było ciężko. Nogi są czarne od siniaków. Potem ta skóra się przyzwyczaja i już to mniej boli, chociaż dalej są takie rzeczy, które bolą. Na przykład znienawidzony prawie przez wszystkich Superman. To jest taka, to jest taka figura, której nie pokazałam dzisiaj, bo, bo jej nienawidzę.
Czyli?
Więc no, są takie figury, które dalej bolą, i, ale w tym sporcie świetne jest to, że możliwości są praktycznie nieograniczone. Że ogranicza ciało w jakiś sposób. Ja wiem, że ja nigdy nie zrobię szpagatu poprzecznego. Myślę, że podłużny jest w moim zasięgu i mam taki challenge, żeby zrobić do końca przyszłego roku. Ale właśnie no, można się cały czas rozwijać na tej rurze. Cały czas są nowe triki i podczas jednych zajęć, nie wiem, robimy z sześć różnych.
Mhm.
I, no i to jest super, po prostu nie ma nudy.
No właśnie, jak się obserwuje te ewolucje, które wykonujecie, to one wyglądają tak, no jakby nie było w nich żadnego wysiłku, a jednak żeby się utrzymać ręką czy, czy nogą, no to trzeba zaangażować wszystkie mięśnie. No to to nie jest łatwe, chociaż domyślam się, że endorfin wynosisz stąd mnóstwo.
Tak, zawsze, zawsze wychodzę z lepszym humorem. Ja wolę w ogóle ćwiczyć rano, wieczorem ciężej mi jest się zebrać, ale nigdy nie żałuję, jak wychodzę po, po treningu, że, że się zmusiłam i przyszłam. Znaczy tak naprawdę nie muszę się zmuszać, bo zawsze przychodzę z radością.
To opowiedz o jakimś twoim sukcesie, bo na pewno musiałaś, no jest jakaś ewolucja, czy jakieś ćwiczenie, do którego dochodziłaś, <laughs> tak?
Kamienie milowe. E, tak, są, są takie kamienie milowe e, w pole dance.
Więc pochwal się.
Pierwszym to jest tak zwana fałka i po tym elemencie można przejść jakby wyżej, trochę na wyższy poziom, bo ta fałka jest wstępem do kolejnych trików. Więc ja ją zrobiłam, dobrze, nie, nie powiem kiedy, bo nie chcę skłamać teraz, nie pamiętam. I kolejnym elementem jest handspring, który dzisiaj próbowałam pokazać, ale już byłam trochę zmęczona i niezbyt ładnie mi to wyszło. I to jest coś takiego, taki trik trochę podobny do, do flagi. Po prostu się, trzyma się rurę dwoma rękami, nogi są na boki i no i to też jest taki właśnie kolejny kamień milowy, więc i do tego się dochodzi poprzez y, inne ćwiczenia, po prostu kawałek po kawałku. Y, jak to mi wyszło, to byłam bardzo szczęśliwa.
A masz jeszcze to wyzwanie oprócz szpagatu, <laughs> coś takiego, co chcesz zrobić i wiesz, że no, będziesz się musiała spiąć, żeby zrobić?
Y, no właśnie kolejne są związane ze szpagatem, bo to są y, takie odwrócone szpagaty, ich jest bardzo dużo w pole dance, więc y, chciałabym w końcu, żeby moje szpagaty wyglądały jak szpagaty, a nie jak fałki. Więc to jest chyba następne takie moje wyzwanie. No i jakaś taka, nie wiem, większa dynamika, bo potem też wchodzą takie triki, które są takim bardziej przeskakiwaniem i No i to jest takie trochę przerażające, ale właśnie z tą rurą jest tak, że na początku każda rzecz się wydaje przerażająca i nie do zrobienia.
O tak, tak, jak się obserwuje zdecydowanie.
To jest... Tak, i tak miałam na początku, nie no niemożliwe, że ja to kiedyś zrobię. I, no i potem nagle okazało się, że, że już to robię. Tak właśnie było z tą fałką, że pewnego dnia po prostu ją zrobiłam i byłam zaskoczona. I tak samo było z podciąganiem się na drążku. Kiedyś ja zawsze coś ćwiczyłam, ale nigdy nie byłam w stanie się tak ze zwisu podciągnąć i pewnego dnia pomyślałam, a to spróbuję i okazało się, że już mogę. I to było takie fajne i zaskakujące.
No właśnie, wspomniałaś o tym, że całe życie coś ćwiczyłaś i w jednym z wywiadów trafiłam na taką twoją wypowiedź, że po wielu latach szukania, po bardzo długiej liście sportów, w których coś robiłaś, trafiłaś na pole dance. I jak trafiłaś na pole dance?
Zawsze chciałam spróbować i, i pomyślałam, miałam wtedy czterdzieści dwa lata i pomyślałam, że dobra, to jest chyba ostatni moment, żeby spróbować czegoś, co jest takie jednak wyczynowe bardzo. I tak po prostu poszłam, ta właśnie szkoła, do której kiedyś chodziłam, była bardzo blisko mojego domu i to też mnie zmotywowało. Zresztą Skyline też jest blisko mojego domu i to też w tym kocham. I no po prostu w ten sposób to odkryłam, tak interesowało mnie, ale trochę się wstydziłam właśnie, bo na początku często ludzie się wstydzą, no bo tutaj się ćwiczy w dosyć takim roznegliżowanym stroju i tutaj nie chodzi o to, nie wiem, że to ma być jakieś erotyczne, tylko po prostu te kawałki odkrytego ciała są potrzebne do tego, żeby się trzymać na rurze, bo przy różnych trikach, nie wiem, tu się człowiek trzyma biodrem, gdzieś tam udami, czy nawet nie wiem, brzuchem.
Mhm. Nie zawsze wyglądają tak ładnie, jakbyśmy chciały, żeby wyglądały.
Tak, no i, i, i to jest na początku taka blokada, zwłaszcza ja miałam taką właśnie w wieku czterdziestu dwóch lat i poszłam na te zajęcia, a tam były same dwudziestolatki i tak się trochę dziwnie czułam, ale to po jakimś czasie jakby to znika, znika jakiś taki wstyd i nie wiem, no wszystkie dziewczyny czy chłopaki, bo też chłopaki ćwiczą, są tutaj po prostu rozebrani, mało kto wygląda jak model czy modelka i, i to, nie wiem, staje się takie też normalne.
Pole dance to jest sport grupowy, czy ćwiczycie tutaj pojedynczo, czy wspieracie się jakoś, próbujecie razem osiągnąć tę ewolucję?
Tak, no, no, głównie jest to grupowy sport. Akurat dzisiaj y, jesteśmy tu same z trenerką, ale zwykle są dziewczyny i, y, i wspieramy się. Jest bardzo śmiesznie też na zajęciach, dlatego często wrzucam jakieś tam śmieszne filmiki, jak mi coś nie wyjdzie i, y, i są komentarze y, z sali, bo jestem trochę takim klasowym klaunem, zawsze byłam i tutaj też jestem. Y, I nie wiem, brawo sobie bijemy, jak się któreś coś uda, to inne się cieszą. I, i też jest tak, że właśnie ktoś jest, nie wiem, ktoś jest bardziej rozciągnięty, ja, ja akurat jestem słabo rozciągnięta, e, ktoś inny ma więcej siły. Ja mam akurat dosyć dużo siły przez to, że ćwiczyłam inne rzeczy, no ale mam tam inne mankamenty i po prostu każdy jest lepszy w jednej rzeczy, a gorszy w innej. I, i tak się wspieramy w tym, żeby właśnie te trudniejsze elementy też osiągnąć w końcu. A poza tym, że chodzę tutaj na rurę, to chodzę też na stretching, bo stretching jest idealnym uzupełnieniem, bardzo przydatnym, bo no w pewnym momencie po prostu bez, bez tego rozciągnięcia to nie zrobi się wielu rzeczy, więc jest to konieczne.
Mhm. Czy pole dance traktujesz jako taki relaks, rozrywkę, czy jednak to pokonywanie ograniczeń ciała jednak to jest taka motywacja do tego, żeby przyjść, nawet jak, nie wiem, masz taki dzień, w którym nic ci się nie chce?
Traktuję to trochę jak wyzwanie. Znaczy to jest, no, wieloma rzeczami jest dla mnie ten sport. Jest to dla mnie wyzwanie, chcę się rozwijać. Zobaczyłam, że w końcu jestem w czymś dosyć dobra, tak mi się wydaje, dobra, nie chcę się tak <laughs> chwalić, ale nie wiem, no w swoich oczach widzę, że coś mi wychodzi i jeszcze do tego sprawia mi radość. Nie wiem tak naprawdę, czy, czy, nie wiem, czy mój rozwój jest szybki, czy wolny w stosunku do innych. Mam też, czuję taką presję czasu, no bo teraz mam już czterdzieści cztery lata, więc cały czas się boję, że niedługo nie będę miała siły na przykład czegoś zrobić, więc chcę jak najszybciej, <laughs> jak najwięcej osiągnąć. Mój mąż w ogóle mnie namawia, żebym jak już opanuję lepiej te wszystkie rzeczy, żebym sobie zrobiła jakieś kursy i żebym prowadziła zajęcia dla takich starszych osób właśnie, takich, które, nie wiem, może się trochę wstydzą przyjść do, do kogoś, kto jest od nich młodszy, a, a do mnie, jak będę miała pięćdziesiąt lat, to przyjdą.
Właśnie chciałam powiedzieć, że mam nadzieję, że nie zdemotywowałaś teraz osób powyżej czterdziestego czwartego roku życia, które chciałyby...
Właśnie chciałam, chciałam właśnie zmotywować, że, yy, że można. Starsze osoby ode mnie też, też ćwiczą i są lepsze.
No to wspaniale, jest nadzieja na starość. Mam nadzieję, że Pole dance nie wkręcił Cię tak, że zrezygnowałaś z pisania książek?
Nie, nie, zupełnie. To jest jakby odrębna dziedzina życia. Daje mi to takiego właśnie energetycznego kopa do, do tego, żeby potem właśnie wrócić do domu i pisać. A, a jako że ja właśnie im jestem starsza, to tym bardziej lubię siedzieć w domu i potrzebuję czegoś, co mnie zmotywuje, żeby z tego domu jednak czasem wyjść gdzieś dalej niż do sklepu. Więc to, to właśnie stanowi idealne uzupełnienie.
Bardzo Ci dziękuję, że pokazałaś nam swoje miejsce w Krakowie.